Siemano, dzisiaj potwieram sobie skrzyneczki z Chill Out Zone'u tutaj, o takie. Troszkę ich jest, nie otworzymy ich oczywiście wszystkich. Bo chyba pominiemy sobie o te skrzynki, gdzie jest 1% na kosę, więc je po prostu pominiemy, otworzymy te inne. No i co? Zapraszam. Zapraszam również na stronkę. Jak jesteś osobą pełnoletnią, widzu, i sobie wpisz tutaj kodzik SVERT, bo otrzymasz darmową skrzyneczkę Silver 1 do otworzenia na start za złoty 25 oraz 10% więcej przy wpłacie, więc wpłacasz stówę, masz 110, no to chyba git. I dodatkowo masz jeszcze evencik, więc też ci dodatkowe skiny wpadną. Bo jak wpłacisz, to dostaniesz sobie też takie skrzyneczki. Te skrzyneczki też zbierasz, otwieram skrzynki eventowe. No i co? W rankingu sobie możesz zająć miejsce, albo powydałaś tutaj w generatorze, w kartach lub w kapsułach. Ja mam 1300, sobie otworzę dwie kapsułki, czy coś będzie? No niestety nic ciekawego. Dobra. Gdzie jest ten chill out zone? Piknikowa jest na przykład za 16 zł. I Krycholewa tutaj Decimatora wywalił za 50. No to chyba trzeba przebić koleżkę. Trzeba pokazać dominację. Cyreksik. Po ile taki Cyrex? 15,50 na 0. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Też to samo. No znowu na 0. I <laughs> znowu na 0. I coś tam mogę coś kurde. 58. Dziękuję bardzo. I czy to nam... Tak, to już na pewno przebiliśmy Krycholewę. Tak jest. No i klasa. No to co? Idziemy dalej w takim razie. Egipska 36 zł. Tak to wygląda tutaj. To może być ciekawe. Więc mi to kurde daj. Bo by się przydał taki zastrzyk gotówki. Paw. To jest Paw czy Poł? Peł. O, Mecha Industries. A 27. To też trochę w plecy. No już ten gucik by był lepszy. 8 ziko. Dobra, egipska się nie popisała. Słoneczny drop to jest chyba skrzynka... No właśnie, taka procentowa. Dobra, otworzę 5, tak jednorazowo. Bo to jest 30% na profit. Na niej akurat. No coś tu powpadało nawet. Jakieś engrymoły po 11 i Water Elemental za dwie dyszki, okej. Przygody może na koniec, więc weźmy sobie na fali 20 ziko. Kiedyś ją częściej otwierałem. Supernova 4.
I? Ty lecisz do... Nie, nie, polecisz do DB Kitty. Cyreksik taki sobie wpada. Pyk. Black Nil? 23. Dobra, jakiś profit jest. Dżungla za 17. Więc otwórzmy sobie tą dżunglę. Pyk. Special Delivery. No to nie za specjalna dostawa. Za 5 zł. Powiedz, że dobry stan. 17,30 wydaliśmy 17,50. Dobra, zostawmy je. Zniżek jeszcze tu była 13. Ty, tu ma fajny procent na tą Mecha Industries. To mi ją dej. Jak tak zachęcasz procentami, to niech to się przełoży. Chyba się nie przełoży, bo nic nie dało na plus. Jeszcze raz. Pyk. Asimowy? Asimowy też nie dają na plus, bo to po Battle Scarredzie jest. Jeszcze raz. Ej, animację popsułem. 19, ale to też nie za dobrze. Dobra. Tęcza? Ej, tęcza tu jeszcze istnieje, przecież skrzynka tęczy. Kurde, zapomniałem o niej. Że ona istnieje. Z 0,5% na Blue Sporta za 450. Jest Orbita za 57. Znowu Orbita. I oko Dredzik. Proficik. Dobra, sprzedajmy to. Tą skrzynię miłości zostawmy. Pójdźmy na przygodę. Najlepsze dropy w ciągu ostatnich 24 godzin. Krycholewa dropnął z niej kosę za 1200 zł. I Bloodsporta za 800 i Hellfire'a za 600. Co on tu potrafiał? Ej, no to jak on tak potrafił... Ja pierdzielę. To ja też muszę. Jakiś autotronik dla mnie? Jest redlinik. Redlinik jest na plus. 214 zł. Dobrze. To otwórzmy jeszcze raz. Nie tak to miało wyglądać. Stać nas na jeszcze jedną, idealnie. Tylko że jak teraz dropniemy gówno, to już nie mamy. No tak kurde, żeśmy zaryzykowali trochę. Lecisz do kosy? Nie dolecisz do kosy. Lecisz do Cyrexa. 65. Mam pomysł jeszcze jeden. Dopóki mamy jeszcze czas, widzowie. Więc tutaj 3. 3 Ice Cold nam trafia. To jest 84 Ziko. Otwórzmy tak, 5. Jakąś kosę.
Nie, ale jest Elite Buildzik i jest Mecha Industries. Tu 117, tu 100. Ładnie. 260 zł. To jest za golda skrzynki. A golda otrzymujecie z otwierania po prostu skrzynek na stronie, więc taki ala cashback, nie? I znowu Elite Buildzik za stówę nam wypada. I Bullet Train za dwie. No i dobra, no i patrzcie, już się uzbierało 750 zł. Także ta przygoda, gdzie ona... Tu jest przygoda. Więc niech ona sypnie czymś. Tak podkusiła na tą kosę. To pomińmy. No i co kurde, już jest 300. No niedobrze ta robi ta skrzynka. Krycholewie podropiła. A dla Sverta nic? Patrz, nic dla Sverta. Co za zdzira. Wiadomo, to zależy od szczęścia. Krycholewa miała ewidentnie większe. Bo takie jest ryzyko, nie zawsze uda się trafić coś fajnego i drogiego. Trzeba się z tym liczyć, więc otwierajcie skrzynki z głową. No i otwierajcie oczywiście skrzynki z kodem Svert. No i nie mogę swojego kodu użyć własnego. Dlatego mi nie wyszło, ale może wam wyjdzie. Może, oczywiście. Może nie musi. Dobra, słyszymy się w następnym filmie. Siemano.